Jeżdżenie w kasku, jeżdżenie w kasku, jeżdżenie w kasku, jeżdżenie w kasku, jeżdżenie w kasku. Ok. Jeżdżenie w kasku należy do bardzo, ale to bardzo przyjemnych. Natomiast występowanie w nim e, jest mało przyjemne, no ale cóż, taką wersję przyjąłem i takiej wersji będę się trzymał. E, słuchajcie, ekipa Born to M X drugiego marca w Krakowie organizuje bardzo ciekawą imprezę w kultowym kinie Kijów. E, impreza polegająca na tym, to się chyba nazywa festiwal, festiwal filmów poświęcony szeroko rozumianej tematyce enduro. E, ja na tą imprezę również zostałem zaproszony, a właściwie poproszony o to, aby przygotować e, krótki materiał, krótki film mm, z tego, co ja wraz, e, co my wraz z kolegami robimy na kanale, na naszym kanale. I nie ukrywam, długo się zastanawiałem, to po pierwsze, bo oczywiście no, nie czuję się absolutnie kompetentną osobą do tego, aby nagrać, nagrać taki film, później go fajnie zmontować, no a na tym festiwalu czy też pokazie wyemitować. Obawiam się, e, obawiam się jednego, obawiam się wystawienia na swego rodzaju śmieszność, a, a to w jaki sposób mogłoby obrazić nie tylko mnie, ale również uważam wszystkich tych, którzy, za co jestem Wam bardzo wdzięczny, wszystkich tych, którzy oglądają mój kanał. E, no i stąd, stąd ten krótki film, a właściwie przesłanie, czy też pytanie do Was, e, czy mam zrobić taki film w takim klimacie, mm, w takim klimacie, który, który za chwilę zobaczycie. Bardzo Was proszę, wytrwajcie do końca tego filmu, ocencie ten krótki materiał, czy z taką koncepcją, czy z taką zajawką jechać, czy nie jechać, czy pokazać ten film i tym samym, no właśnie, i tym samym e, narazić się na śmieszność. To tyle, trzymajcie się, cześć!
Witam, witam na kanale Buli dziewięćdziesiąt sześć w kolejnym odcinku z garażu. Wraz oczywiście z moimi kolegami Maczeta, Kary i Adi w głębi przed komputerem.
Ty tam masz gaz na początku, a później nie.
Nazwiska tej, tej szóstki?
Kaczmarczyk, Juszczak, Luberda, Kuśnierz, Gagat, Olszowy.
Tak jest, to jest poprawna odpowiedź.
Um,
Taki kawał plastiku ile kosztuje u Ciebie?
taki kawał plastiku jest bardzo duży.
Masz czasem takie dni, że ci się chujowo jeździ?
Tak, ale dzisiaj nie jest taki dzień.
Ale jest tak czasem.
Tak, pełno takich dni jest.
To wszystko to jest.